Przypuszczają Państwo, że usłyszą coś dowcipnego. Nie. Tym razem nie będę żartował, bo sprawa jest poważna. Powiem krótko. Wara politykom od sądów. Wara od niezależnego wymiaru sprawiedliwości. Ja wiem i Państwo też wiedzą, że sądy powinny działać sprawniej, że kolejki do sądów nie muszą być takie długie, że na wyrok nie trzeba czekać latami. Nie powinno się czekać latami. Jednak ta reforma, którą chce nam narzucić rząd, nie jest żadną prawdziwą reformą. Jej jedynym celem jest zmiana kadr, która uzależni sądy od widzimisię polityków. A wtedy kto im zabroni skazać nas za to, że szliśmy nieprawidłowo przez nasze własne podwórko? Przecież to jest nasze własne podwórko, ludzi wolnych. Wolnych dotąd, dopóki w sądach wyroki wydają ludzie w togach, a nie politycy ze swoich limuzyn.